Dzisiaj sprawdziłem, czy warto kopać wełnę po update'cie ekonomii na BOXPVP. Wygrałem z poprzedniego odcinka 30 milionów. Wyświetla się teraz na ekranie, a dzisiaj losujemy 20 milionów, więc zostaw lajka, suba i w komentarzu napis link z Minecrafta. To było na tyle, powodzenia i miłego oglądania.
Dzisiaj, widzowie, sprawdzimy, czy warto kopać wełnę. Widziałem już parę testów właśnie, ale dzisiaj zrobimy jeden rzetelny test, czy warto kopać właśnie wełnę na BOXPVP. Poprawili ekonomię, czy po prostu ekonomia jest większa, czy już po prostu można kopać i nie trzeba zabijać graczy, żeby dorobić się właśnie itemów. A to co do itemów, no to pewnie zastanawiacie się, skąd ja mam takie itemy, się takie, no w sumie, dobra, nie będę ukrywał, nie są najlepsze, miałem właśnie 29 i miecz 29, no ale no zginąłem, bo są niestety bugi. A mianowicie jest taki jeden bug, że jak przyciągniecie gościa kuszą na właśnie strefę bez elytry, no to po prostu on pada jakby, w sensie wpada jakby na linię i no nic nie może zrobić. Ja trzymałem W, dosłownie trzymałem W cały czas, no i nie mogłem uciec nawet stąd, więc sobie padłem, ale dobrze mój ziomek z gildii tutaj właśnie pożyczył mi właśnie itemy na ten odcinek. No trochę niezłe, no ale w sumie nie było sensu kupować jakby itemy po to, żeby po prostu, bo i tak dostanę backupa za to, na całe szczęście, bo gdybym szczerze nie dostał backupa, to naprawdę byłem bardzo zdenerwowany, ale fajnie, że mam tego backupa. Pewnie jeszcze dzisiaj, więc bardzo spoko. I dzisiaj zrobimy po prostu jeden rzetelny test na boksie, zobaczymy, jak to po prostu będzie śmigać wszystko, tylko może weźmiemy sobie więcej totemu właśnie. Na pewno, na pewno, na pewno musimy sobie całe te siano po prostu jakby wziąć i to jest miliard, dobra, to może aż tyle nie. Weźmiemy totalnie nasz budżet jakby wyrzucimy, w sensie weźmiemy to po prostu wypyły, zrobimy, bo to będzie najlepsze rozwiązanie. Mam 8 milionów, ale dobra, 8 milionów to jeszcze nie. Mamy 150 koła, jest git. 150 koła mi odpowiada, więc sprawdzimy właśnie, jak się tą wełnę kopie. Tylko powiem wam tak, ja się boję samemu chodzić na strefę bez elytr, ale no dla was się, widzę, poświęcę i sprawdzimy, jak się po prostu kopie taką wełnę. To chyba pierwszy odcinek na moim kanale po prostu z kopania wełny, serio, jest to pierwszy chyba odcinek. I najpierw może polecimy na szarą wełnę, zobaczymy, czy dużo możemy wykopać z takiej po prostu szarej wełny. Mam nadzieję, że tutaj po prostu mi nie zginę, no mam takie itemy, że serio, no łatwo jest mi zabić. I tutaj na przykład sobie jest jeden ziomek, no ale dobra, kopiemy wełnę i czy dostajemy jakiś... Ej, dobra, co jest? Ile się kopie takiej wełny? W sensie ile się dostaje? Dosyć sporo. Mam nadzieję, że... Ciekawe, czy ten ziomek będzie nas bił. On wydaje mi się, że oj, będzie mnie bił, będzie mnie na pewno bił. No i sobie już raz ucieka. Co jest? Prawie go zabiliśmy. Kurde, była dobra sytuacja właśnie na killa. A tutaj jeszcze po prostu jakieś ziomki wklejają z gildii Nerf, niestety. Już się wklejają i chyba nas próbują właśnie przyciągać z kuszy. Dobrym rozwiązaniem dla nas. Ja ten miecz 27 jest dobry, jest dobry, ale ja bym chciał tutaj właśnie skopać całą wełnę, może się uda. Ej, mamy 170 tysięcy, mamy już 180. Dobra, co jest, jak to siano leci? Nawet nie wiedziałem, że tak siano może lecieć na boksie. Jestem mega właśnie zdziwiony. No są, <laughs> nie wiem, te ziomki próbują nas zabić, bo widzą, że mamy w miarę niedobrego seta. A to jest też trochę taka podpucha, bo dzięki temu oni się z nami będą bić. Ja już to widzę. Dobra, ej, uda się wykopać 200 tysięcy. Tysięcy lekką ręką uda się wykopać, tylko No nie chciałbym wpaść w żadnego kurde trapa, bo jak wpadniemy w trapika, no to no, padniemy sobie, no 1000%, więc ja sobie tutaj po prostu... Ale no patrzcie, jak nam siano w ogóle leci, też możecie to zauważyć totalnie. Mówię, no gdybym był w swoich itemach, no to bym miał wyrąbane, ale to nie są właśnie moje itemy i muszę je oddać. Jeszcze trochę się cykam, no ale dobra, no mamy 200 tysięcy, zaczęliśmy kopać mając 50, wykopaliśmy chyba z 3 bloki, może nie 3 bloki, ale gdzieś 4-5, więc imo opłaca się. Na razie szarą, zobaczymy, jak to po prostu będzie z tą właśnie różową. A no już trochę słabiej leci, chociaż, ej dobra, leci chyba dobrze moim zdaniem. Aż tak źle jak obstawiałem, już tutaj po prostu biegnie sobie ziomek, no będzie nas na pewno bił, patrzcie, to on już po prostu do nas leci, żeby nas pobić. Kurczę, ludzie teraz czują się pewni właśnie, jak mam te słabsze itemy, to nie czują się pewni. Wcześniej to, jak nie wiem, właśnie te 29, no ziomki uciekały raczej, totalnie jakby się z nami bali bić, a teraz to czują się jakoś pewnie, ale no musimy na pewno jakąś klepę tutaj wejść, a nie wiecie, tylko się po prostu wiecie, tutaj kopać wełnę, no i tu jest na przykład taki ziomeczek, jakby mi się go udało zabić, no ale patrzcie, sobie ucieka, już sobie właśnie ucieka, kurde, chociaż to są dwóch ziomków, czy oni po prostu będą jakimś zagrożeniem dla nas, no mam miecz 29, więc jest to jakiś lepszy od nas miecz, ale mamy też perki odporności, więc w sumie ten miecz jakoś dużo nam chyba nie zadaje. Ej, dobra, tego ziomka jakby się udało. Tak my mu ubijemy, przecież to jest żart jakiś, nie? Tak mu mało bijemy. No dobra. Nie, dobra, jeszcze sobie ucieknie, nie? Jeszcze sobie ziomek po prostu uciekł. No, plecy ziomek zrobił prawie, nie no dobra, tragedia. Taka sytuacja na zlepowanie jody, ale no niestety się nie udało tym razem. Z nami biegnie, no prosto, no jakby inaczej, jakby po prostu ziomek mógł za nami po prostu nie biec, tak? No bo widzisz, że mamy słabszego seta i jest, i po prostu jeszcze z kolegą, no niestety musimy stąd lecieć. Przeszkadzają trochę meczki tutaj, właśnie bitką, no ale ja się tym szczerze nie przejmuję. Bo wiem, że po prostu zaraz stąd uciekniemy, najwyżej sobie zmienimy, no i patrzcie, oni nas ciągle gonią. Nie no, mi nie o to chodzi, mi nie chodzi o bitkę na właśnie serwerze, mi chodzi, żeby pokopać sobie wełnę. Kupujemy siano szybko, wykopujemy siano, w sensie no kupujemy tą wełnę. Powiem wam tak, nie jest jakoś najgorszy drop, jest o wiele lepszy szczerze. Bardzo mi to zachęca, żeby kopać nockę na serwerze, kurde, bo... Ej, dobra, kopię nożycami 26 i mam perk dropu na dwójkę. I patrzcie, jak to siano leci. To jest imo bardzo dużo z takiej wełny. I coraz bardziej mi to zachęca, żeby kurde kopać właśnie nocki na serwerze. Tylko no, tutaj ziomki się wkleją, na 1000% jakieś zaraz się tu wkleją. Tą całą wełnę, zobaczymy, ile się w ogóle wykopie. W sensie może nie całą, no ale większość po prostu. Jeszcze to całe mi się nie chce kopać po prostu na serwerze. No nie chce mi się, nie będę ukrywał, no nie chce mi się po prostu kopać całej wełny. Gorsze jest to, że jeszcze padłem przez taki błąd ziomka, który mnie już wcześniej zabił na takim bugu. No i ciekawe, czy on właśnie bana dostanie. Podobno są za to po prostu bany. Na 24 godziny, na parę dni, więc jestem ciekaw, czy taki ziomek na przykład dostanie. O, to jest na przykład sobie kolega. Bije innego ziomka. Patrzcie, oni sobie uciekają, bo to są po prostu... Chłopaki się cykają, tak. Chłopaki się po prostu boją. Tutaj po prostu się z nami bić. Dobra, szczerze z tej jest jakoś też w miarę dobrze. Ja bym wbił na czerwoną wełnę i Chyba że wbić na czerwoną wełnę, to bym musiał iść właśnie tutaj po kolegów właśnie, żeby tam wbić na środek, więc chyba tak zrobimy. Mam info, że na H1 właśnie są sami właśnie moi z mojego klanu, więc tam pójdziemy i skopiemy właśnie wełnę czerwoną i ona wydaje mi się, że o Jezu, dobra, ta wełna czerwona może serio mocno oddać. Tutaj naprawdę może być mocna wełna, tylko no właśnie ją skopać, tylko czy właśnie, nie, o dobra, i to jest osób w ogóle. Niech ta wełna się po prostu regeneruje, żebym ja se tylko nie walnął, oni już właśnie uciekają chyba, dobra, 45 sekund. Ile mam z takiej jednej wełny? O kurde. Ej, dobra, szczerze, od dwóch update'ów chyba ekonomii. Jestem bardzo, bardzo w szoku, jak to po prostu się rozwinęło, że wiecie, że się dostaje taki po prostu buścik. Dobra, napisałem tutaj ziomkom, żeby nie kopali czerwonej wełny. Zobaczymy, ile wykopiemy tak mniej więcej, jak będziemy tu kopać. Kurde, jestem mocno ciekaw, bardzo jestem ciekaw. Czy wykopiemy tak z 600 tysięcy? No i wykopiemy z 600 koła, na luzie. 600? Lekką ręką, dobra, mam już 500, mam już po prostu 500. Też w miarę się dostaje tego. Kurde, ja nie jestem takim, wiecie, specjalistą z kopania wełny. I no nie powiem, że no trochę to mnie jakby troszkę nudzi. Ale no dla was po prostu robię ten teścik, żebyście wy wiedzieli, ile się z danej wełny po prostu, wiecie, kopię. Taki przykład, dobra, w ogóle tu jest ziomek se pada, tu w ogóle z naszego klanu se pada ziomek, więc to nieciekawie. Nie, tymi temami 26 po prostu to ja nic nie ugram, dosłownie nic nie ugram. Tragedia, musimy poszukać słabszych osób właśnie nas na mapie. Dobra, tu jest na przykład sobie taki ziomek, ty sobie uciekł, mamy w ogóle 16 fajerwerek, nie możemy tutaj się bić z graczami. No ale no co z tego, jak po prostu jeden ziomek nas... A, jeden ziomek po prostu będzie nas gonić całą mapę. Okej, to mi się podoba. Ciekawe, czy on jest na cheatach i czy wie na przykład, ile mamy fajerwerek, bo wydaje mi się, że jak zaczął nas gonić, no to chyba może wie, albo jest to po prostu... Nie wiem, no jemu na pewno ucieknę, bo mamy już po prostu 9 fajerwerek, a 6 sekund antylogauta, więc na luzie mu po prostu ucieknę. Lecę na spawna, kupuję fajerwerki i będzie po prostu petarda. Fajerwerek, no nie ukrywajmy, nic byśmy po prostu na serwerze nie ugrali, więc wpisuję szybko, kupuję fajerwerki, jak najbardziej. Tak, jakkolwiek pokopaliśmy tą wełnę i teraz szczerze poszedłbym się pobić trochę na serwerze. W sensie już wcześniej była bitka, ale na Neptunie na pewno ktoś będzie. Na Neptunie jestem tego w 100% pewien, że tam ktoś po prostu będzie. I no są oczywiście gracze, są oczywiście gracze. Powiedzmy klanu widzę, że tutaj są po prostu ziomeczki. No i czy on sobie padnie? No nie pada sobie, no nie wiem, mam jeszcze to słaby miecz, żeby kurde tutaj zadawać jakieś mocne hity. A ten ziomek wygląda na takiego, którego by mógł tutaj oddać killa i on, o dobra, jednak po prostu on nie odda sobie killa, bo mnie zepchnął. Niestety, ale kurczę pieczone, czuję, że zaraz uda się jakiegoś killa tutaj zrobić. Tylko no oni mają wszędzie zamurowane na tym Neptunie i to jest lipa, bo wszędzie właśnie mają zamurowane i nie ułatwiam totalnie, chociaż tu są ziomki z mojego klanu. No i jak oni tutaj są ziomki z mojego klanu, to totalnie bezpiecznie, tak? I tutaj wiadomo, skacze tutaj. Kurde, ile w ogóle złotych serc mi zdjęło, aż muszę po prostu zjeść koksa. Chciałem się tutaj, a na słońcu też niestety nikogo nie ma, jest tu cały czas po prostu jakby osoby z mojego klanu. Mam gdzieś taki test wełny, bo mi się spodobał, ja nie jestem specjalistą w kopaniu właśnie wełny. Da się z czego zarobić. Szczerze, jakbym wykopał po prostu całą wełnę, no to mi się wydaje, żebym szczerze, no dorobił się grubego siana. 2 miliony może bym wykopał, coś takiego, no wiadomo, nie skopałem każdej do końca, bo tam wiadomo, kopali albo z mojego klanu, albo przeciwnicy, no było trochę też ciężko, ale mam nadzieję, że taki odcinek wam się po prostu spodobał. Widzimy się jutro i siemanko do następnego odcinka. Yo.